Serdecznie, z tej strony Gas Mask. Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał i zostawili lajka, czyli łapeczkę w górę. Dzisiaj zrobię prezentację maski przeciwgazowej M C jeden. Jest to polska maska. Była produkowana w latach osiemdziesiątych. Wygląda ona mianowicie tak. Tutaj jest komora zaworów, tutaj jest zawór wdechowy, a tutaj zawór wydechowy. Mamy dwie pary wizjerów. Tutaj jest lewy, tutaj prawy. W środku mamy zawór wydechowy. No i wygląda ona tak. Jest, mówią na nią mamut. Jest podobna do M L jeden, tylko M L ma trochę inną komorę zaworów. Tutaj jest oznaczenia. Już pokazujemy. Tutaj oznaczenie dziewięćdziesiąt pięć oznacza nam, że pochodzi z Polski, a osiemdziesiąt pięć, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku została wyprodukowana. No i tak, tutaj mamy rozmiar maski. No i tak, odłożymy ją na bok. W zestaw wchodzi jeszcze filtropochłaniacz M S cztery. Ja go wybebeszyłem i wypchałem go wacikami. Wybebeszyłem go mianowicie dlatego, że u dołu posiadał azbest, a u góry węgiel aktywowany. Teraz będzie służył, no można powiedzieć tak, nie jest przydatny, ale może coś tam przed, uchroni przed jakimś małym smogiem albo coś. Dobrze. Mamy w zestawie jeszcze torbę. Torbę mamy w zestawie, już ją pokazuję. Wygląda ona tak. Mówią na nią worek. Przepraszam za drgania. Mówią na nią worek. Wygląda ona w środku tak. W środku jest taka gumka, na którą mocuje się fular przeciwzaroszeniowy. Już jeśli mowa o fularze przeciwzaroszeniowym, to już go pokazuję. A, i jeszcze tutaj mamy taki pasek, żeby zapiąć sobie go wokół pasa, żeby torba nie latała, a to przekładamy przez ramię ten pasek. Tak wygląda fular przeciwzaroszeniowy.
Został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jest on po to, aby posmarować nim wizjery w masce przeciwgazowej od środka, po to, by nie parowały. Wygląda on tak. Mamy taką szmatkę i tą szmatką smarujemy sobie te wizjery, przecieramy i potem chuchamy i palcem albo szmateczką, szmatką jeździmy wokół i wtedy nam wizjery nie powinny parować. Do zestawu jest również dołączona instrukcja obsługi maski. Wygląda ona tak. Z jednej i z drugiej strony. No i pokażę wam, jak wyglądamy w masce. A, jeszcze. Mamy taki filtr i bardzo dobrze, jest to wygodne, dlatego, ponie-, y, ponieważ jest to lepsze rozwiązanie niż w słoniu, bo w słoniu mamy, y, duży, ciężki filtr E zero czternaście. I, ale też mamy po to rułę w słoniu, aby ten filtr nie wydawał się nam ciężki. W M C jeden C fajne jest to, że ten filtr nie jest wcale ciężki i mamy to. Tylko ja założę i powiem wam, dlaczego jest jeden minus. Dobrze, już jestem w masce. Minus jest taki, a mianowicie dlatego, że nie możemy tak swobodnie dać w dół maski, bo filtr pochłaniacz blokuje nam dostęp, żeby spojrzeć mocno w dół. Mamy do niej torbę. Ten pasek przekładamy przez ramię. Tak. A ten wokół naszej, naszego usta. Wginamy i wbieramy go do oczka. Mam zapewnić to, aby on nie latał. Tutaj jest worek zawieszeniowy.